Skup swoją uwagę na intencjach, z którymi tutaj przyszłaś. I wzywam strażników zachodu, wzywam naszych przodków, wzywam szamanów. Każda mudra w odpowiedni sposób ukierunkowuje tą energię. Wróć uwagą do pola swojego serca, czując jednocześnie całe swoje ciało. Te dźwięki, pozwól, aby te wibracje dotknęły każdej komórki Twojego ciała. Porzuć opór. Maleńka kula światła. I pozwól sobie być w tym świetle, rozpuszczając wszystko, co jest niezgodne z Twoją prawdziwą istotą. I obejmij teraz świadomością całe swoje ciało. Jeśli tak jest, skieruj swoją uwagę w to miejsce.